Losowanie zespołów do fazy ligowej Ligi Mistrzów już za nami. No a my stwierdziliśmy, że to będzie dobry moment, żeby wrócić do Was i krótko omówić naszym zdaniem najciekawsze elementy tych meczów, które nas czekają już niedługo.
Tak, jeszcze jak, zdecydowanie. Liga Mistrzów wraca, wracają piękne piłkarskie rozgrywki. <clears throat> No, nie będzie w nich Manchester United, nie będziemy się wypowiadali o tym, co wydarzyło się w meczu z tam drużyną z niższych lig, nawet nie pamiętam tej nazwy, bo nie mam obowiązku.
Grimsby Town.
Z jakimiś farmerami, nie, nie, z całym szacunkiem oczywiście nie obrażam, ale z jakimiś farmerami. Gratulacje, natomiast my możemy przejść już do tego, co chcemy robić dzisiaj. Ambitne treści tylko, pamiętajcie. Ambitne tematy, Liga Mistrzów jest bardzo ambitnym tematem. I bardzo w ogóle fajnie, że, że uda się, że udało nam się wrócić. To jest zdecydowanie na plus. Ale dobra, już nie będziemy przedłużać. Co tam mamy dzisiaj? Zapodawaj.
Pierwsze zestawienie, które szybko omówimy, to Liverpool-Real. Te zespoły spotkają się na Anfield. Jeszcze nie wiemy kiedy, bo pełny terminarz pojawi się dopiero w sobotę. Nagrywamy to w czwartek wieczorem, dosłownie dwie godziny po losowaniu tej fazy ligowej. No ale mecz Liverpoolu z Realem daje nam kilka ciekawych sytuacji, na które będzie można zwracać uwagę już podczas tego meczu. Pierwsze to powrót Trenta Alexandera-Arnolda na Anfield. Nie potrzebował dużo czasu, żeby już spotkać się ze swoimi byłymi kolegami, czy swoim byłym pracodawcą i trenerem.
No,
Ekipa Arne Slota będzie też musiała pokazać, że zeszłoroczne zwycięstwo dwa zero, po którym beka z Realu była niemała, no to nie był przypadek i że ten zespół Xabiego Alonso też będą w stanie powstrzymać. No a dla samego, <laughs> no zobaczymy, może być.
zobaczymy. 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 Ja... Zobaczymy, co będzie w niedzielę, tak? Koszulka sugeruje pewne rzeczy, natomiast no Liverpool to będzie fajna para. Znaczy fajna, ja, co ja mam z tym słowem fajna? To będzie naprawdę dobry mecz. Czy hit? Na pewno hit. Na pewno hit. Nie wierzę, żeby UEFA tego nie ułożyła tak, że to nie będzie najlepsze spotkanie tam danej kolejki. Ale, ale, ale Real, Real przebudowany tym Liverpoolem, który też jest przebudowany.
No, naprawdę tutaj szachy, taktyczny szachermacher <laughs> może być na poziomie ogromnym.
No, dodaję, dodaję pikanterii jeszcze to, że wspomniany wcześniej Xabi Alonso spotka się ze swoimi byłymi podopiecznymi, Frimpongiem i Wirtzem, którzy za wielkie pieniądze przeszli do Liverpoolu w tym okienku transferowym.
No i Xabi jeszcze zagra, poprowadzi Real na terenie byłego klubu, którego jest w sumie legendą. No Liverpool. No fajne podteksty.
Setki, setki połączeń, setki połączeń możemy zauważyć.
Podteksty. Podtekst.
Podteksty, podteksty to jest nazwa właśnie tego zestawienia. I przechodzimy do meczu też hitowego. Też myślę, że to będzie ozdoba kolejki. Barcelona P S G na hiszpańskiej ziemi. No i Dembele, Dembele odwiedzi, może odwiedzi szpital, w którym leżał nie jeden raz.
<laughs> Barcelona bez Inigo Martineza. Pozdrawiamy.
Gdzie będzie ta pułapka offside'owa?
Ale
Kto ją będzie stawiał?
mm, Marcus Rashford. <laughs> Nie, ale
<laughs> Tak jeszcze nawiązując do Manchesteru United.
<laughs> za dużo połączeń z Manchesterem United, tak? Anglia, teraz Marcus Rashford, ale nie tak na poważnie, to Barcelona i P S G, starcie dwóch, mm, niedoszły finał z zeszłego roku, gdyby Barcelona dowiozła mecz z Interem, kto wie, co by się działo w finale.
Zdecydowanie.
A tutaj mecz dwóch pretendentów do, do wygrania Ligi Mistrzów w tym roku. Sezon długi, ale na razie są w gronie tych top faworytów. Także no ja jestem ciekaw tego terminarza, jak to UEFA poukłada i trochę ubolewam, że nie ma tego terminarza, powiedzmy, że trzeba czekać aż do, aż do soboty, szczególnie, że później, znaczy zaraz dojdziemy do tego, co mnie najbardziej kręci w tej Lidze Mistrzów.
Tak, a z racji, że wspomnieliśmy o Dembele, nie można zapomnieć o Luisie Enrique, który był trenerem Barcelony i który zdobył i który zdobył zarówno z P S G, jak i z Barceloną to trofeum, o które będą walczyć zespoły w tym sezonie, Ligę Mistrzów.
Tak, najlepszy z ostatnich lat. Oprócz Hasiego.
Z P S G, no to było ich pierwsze w historii, to tym bardziej należy mu, należy mu się uznanie za ten wyczyn, ale na pewno to doda jeszcze większej pikanterii, jak już nazywamy tak te zestawienia. No, podteksty, na każdym kroku podteksty, ale Nie będzie ich aż tak dużo, bo to jest po prostu sensacja tego sezonu Ligi Mistrzów, czyli spotkania w Kazachstanie.
Że dlaczego Kairat Almaty potrafi awansować do Ligi Mistrzów, a żaden polski klub nie potrafi awansować do Ligi Mistrzów? To jest dla mnie po prostu niepojęte, że Kairat Almaty zagra w Lidze Mistrzów. Powtarzam się, ale ja dalej nie potrafię tego pojąć. Znaczy to też jest w ogóle jakieś kazachskie mentality, no ale to nie jest Dagestan w Rosji, żeby, żeby wychodzili jacyś zapaśnicy na boisko.
Mentality. Mentality.
Szkoda tylko, że Kairat nie wylosował Bodo Glimt, bo to byłby po prostu kwintesencja Ligi Mistrzów. Norwegia? No żeby było widać, Norwegia i Kazachstan. Byłaby taka wielka linia prosta, którą by musieli pokonać z koła podbiegunowego do Azji i to takiej cieplejszej Azji, kontynent-, znaczy kontynentalnej, no to pisałem rozszerzoną geografię, nie wiem jaka to jest strefa klimatyczna, możecie mnie w komentarzach. Oczywiście, przepraszam, nie popieramy przemocy.
Dokładnie tak. No i należy wspomnieć, że zespoły, które będą się wybierały do właśnie Real Madryt, Klub, Klub Bruges, Olympiakos i Pafos, cypryjski Pafos, będą musiały pokonać średnio około sześć tysięcy kilometrów w linii prostej.
<laughs> Pafos akurat ma to o tyle spoko, że Cypr to jest taki wschodni kraniec Europy, południowo-wschodni kraniec Europy, więc tam no i no dobra, no i tak to jest daleki wyjazd.
A my przechodząc dalej, przejdziemy do tematu, który nas zaszokował, kiedy oglądaliśmy razem właśnie to losowanie zespołów do fazy ligowej Ligi Mistrzów, czyli terminarz obrońców tytułu, o których wspomnieliśmy już we wcześniejszej części tego odcinka, czyli Paris Saint-Germain. Ponieważ oprócz spotkania z Barceloną mają się oni zmierzyć, będę wymieniał, z Bayernem, Atalantą Bergamo, Bayerem Leverkusen, Tottenhamem Hotspur, Sportingiem Lizbona, Newcastle i Athletic Bilbao. To jest paka ośmiu naprawdę wymagających i niesamowicie klasowych rywali, bo nawet śmiejąc się z tego Tottenhamu, oni zaczęli ten sezon dobrze.
Tak.
Zaczęli ten sezon dobrze i na pewno trzeba im to oddać i nie wiemy, jak się rozwinie ta, ta historia tych poszczególnych zespołów w dalszej części tego sezonu.
Tak, no trzeba im to oddać.
No ale P S G, obrońcy tytułu, będą musieli naprawdę pokazać, że to nie był przypadek i że sezon później nadal będą w stanie W tym momencie zapewnić sobie pewne wyjście z ósemki.
Tak, ale Luis Enrique, mam, jestem ciekaw, jak on, jak on to rozgryzie taktycznie, ponieważ P S G ma bardzo różnych rywali. W tym na przykład, no, znają już Spurs. Zrobili no, niesamowitą rzecz. Trzeba to tak nazwać, to zwycięstwo w Superpucharze Europy. Ale czy Spurs dalej pozwoli im drugi raz w sensie na takie, na takie harce? Thomas Frank raczej potrafi bronić i no, na razie Spurs, jesteśmy po dwóch kolejkach, nie straciło ani jednego gola,
Grając z Manchesterem City.
grając z City na przykład, więc no to będzie, to będzie jak w jakikolwiek sposób, jakkolwiek ja mogę mówić o Spurs, to akurat tutaj trzeba, trzeba ich pochwalić ku zaskoczeniu chyba wszystkich. Obrona, Thomas Frank naprawdę na razie układa tą obronę dobrze. Nie wiem, czy to była wpadka jakaś wielka, czy to po prostu przeciek był w tym superpucharze, ale widać, że wyciągnęli po prostu wnioski i nie odpuszczają tak w pewnym momencie. Także tam naprawdę będzie, może dojść do rewanżu za, za, za superpuchar. Czy ja jestem wariatem, że mówię, że Spurs mogą pokonać P S G? Trochę tak.
Ale nie będziemy się rozwodzić dłużej niż te dwie minutki nad zespołem drugiej dziesiątki tabeli Premier League.
Trochę tak.
No nie jesteśmy aż tak porąbani. Chociaż United, czyli zespół drugiej dziesiątki Premier League, swój dedykowany odcinek na pewno w najbliższym czasie dostanie po swoich ostatnich wybrykach. Segmentów, w którym będzie mniej analizowania, będzie bardziej coś, co nas jara, czyli Slavia Praga.
O tak, to piękne miasto. Polecam Pragę odwiedzić każdemu, szczególnie na mecz z Arsenalem. I manif- manifestowałem to, żeby Slavia grała u siebie z Arsenalem i jak zobaczyłem, że jadą, Arsenal jedzie na wyjazd do Pragi, oj przepraszam, to humor się poprawił. Mam nadzieję, że uda się zgarnąć bilety. Bo chciałbym zobaczyć te gole Gyökeresa na, na stadionie w Pradze. No, chciałbym.
No, jesteśmy tymi spotkaniami zainteresowani, no bo do Pragi zawitają takie zespoły jak właśnie wspomniany Arsenal, czy chociażby Barcelona albo Athletic Bilbao. Są to zespoły nie byle jakie. No i zobaczenie ich na czeskiej ziemi, która nie jest wcale tak daleko od nas, byłaby super doświadczeniem. Samo zobaczenie meczu Ligi Mistrzów to już jest coś. Więc my sprawdzałeś, ilu to jest tysięczny stadion?
dziewiętnaście dziewięćset, już teraz nie chcę, nie chcę skłamać, ale to dla polskich kibiców to jest idealna okazja, dlatego trzeba polować na bilety tylko i czekać na terminarz. To jest najdłuższe oczekiwanie. Oczywiście jeszcze Speedway Grand Prix we Wrocławiu, ale...
Tak, więc na pewno będziecie wiedzieli, jeżeli w naszych planach czy w naszych, na naszych kontach pojawią się bilety na takie mecze.
<laughs> Tak, bo będę o tym gadał przez dwa miesiące.
Dokładnie tak. Czy chociażby pojawi się na pewno materiał mówiący o samym wyjeździe, tak jak niedługo planujemy materiały dedykowane wydarzeniom, na których będziemy, żużlowe czy inne sporty. Możecie na to oczekiwać. No a my przejdziemy chyba do... No i ostatnim punktem chciałem zahaczyć jeszcze o to, że przeglądając sobie już na spokojnie terminarz każdego z zespołów, terminarz, jeszcze nie mamy terminów, ale wylosowane zespoły każdej z drużyn, to szukałem hiszpańskiego hat-tricka któregoś z zespołów, czyli meczów z Realem, Barceloną i Atletico, trzema najbardziej w tym momencie w gazie i w sile zespołu drużynami z Hiszpanii. Niestety nie udało się znaleźć ani jednej z tych druży-, drużyny z takim układem, ale Olympiakos, grecki Olympiakos, ma na swoim radarze Real Madryt i F C Barcelonę, więc skompletują swój własny klasyk, doświadczą i białej części Hiszpanii, i tej czerwono-niebieskiej, więc należy, należy też zwrócić uwagę na greckich zawodników, ponieważ będą mieli nie lada wyzwanie z tymi oto drużynami.
Ciekawostka, Olympiakos ma biało-czerwone barwy, także Polacy mogą czuć się reprezentowani. <laughs> Przepraszam, musiałem to wrzucić.
No Lechowi się nie udało, to trzeba, trzeba szukać jakichś innych elementów zaczepienia.
Crvena Zvezda też miała biały, biały, biel i czerwień w herbie, no.
Tak, biało i czerwona jest koszulka na twojej ścianie. A wiesz, co jest jeszcze czerwo-, jest czerwone?
No, co tam?
Oceny, oceny Manchester United po meczu z Grimsby Town. I myślę, że tym pozytywnym akcentem zapowiadającym nasze plany na najbliższe odcinki chyba będziemy kończyć. Mamy nadzieję, że ten, mamy nadzieję, w miarę krótki materiał Wam się spodobał i jeżeli pominęliśmy jakieś ważne dla Was spotkanie czy ważny terminarz jednego z zespołów, piszcie w komentarzach. Na pewno nagrywając odcinki na temat Ligi Mistrzów poruszymy, poruszymy te tematy, ponieważ Liga Mistrzów nas zmotywowała do tego działania. Nie można ukrywać, że widząc ten niebieski kolor i te gwiazdki, jakoś chce się pracować.
Tak widząc Arsenal grający w Pradze. To tyle. <laughs> No.
Dokładnie tak. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Zostawcie tam różne aktywności, łapkę, komentarz, subskrypcję, bo to też się przydaje.
Podajcie dalej. Uuu.
Podajcie dalej, powiedzcie, że wróciliśmy.
Pozdrawiamy wszystkich X-owiczów też, którzy mam nadzieję będą to oglądali. Albo
Aktywujemy sociale, aktywujemy sociale. Mamy w końcu dobre, dobre mikrofony, dobre połączenia internetowe.
Instagram. Instagramowiczów mam wrażenie, mam nadzieję, nie czujecie się urażeni, też pozdrawiam.
Dokładnie tak. Na Spotify'u może będzie mniej, bo to będą krótsze formy.
I to by to jest przeznaczone na YouTube, tak gwoli ścisłości.
Dokładnie tak. I już nie przedłużamy.
Ale
Widzimy się już niedługo. I siema.